Dzisiaj zaprezentuję Wam fantastyczne buty na lato marki Mascot. Zobaczcie, co się stanie. Witaj na baltic B H P kropka p l. Jestem Paweł, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować buty marki Mascot. Ja myślę, że to jest pierwsza prezentacja marki Mascot na naszym kanale, ale myślę, że nie ostatnia. Buty, które chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to jest model Move S jeden P, wyposażony
Podnosek kewlarowy.
i wkładkę antyprzebiciową niemetalową. Dodatkowo but jest wyposażony w genialne zapięcie BOA, które jak wielu z Was przekonało się, dzięki temu zapięciu można swobodnie znienawidzić sznurówki. Co ciekawego w tym bucie, jest bardzo, bardzo lekki. Ja mam tutaj rozmiar czterdzieści pięć i ważyłem go przed chwilą, waży pięćset dwanaście gram, więc jeżeli chodzi o buty, to jest naprawdę waga super lekka. Podeszwa wykonana z materiału, który jest odporny na krótkotrwałą krótkotrwały kontakt z temperaturą trzystu stopni. Dodatkowo ta szara część ma amortyzować i utrzymywać Waszą stopę w dobrej kondycji. Wewnątrz jeszcze dodatkowo wkładka, która ma tłumić drgania. But jest wykonany z cienkiej, elastycznej, ale mocnej siatki, dzięki czemu będzie dobrze przepuszczał powietrze i ta cyrkulacja cały czas będzie, nie będzie w nim gorąco. Jest certyfikowany do E S D. Nosek jest dodatkowo jeszcze zabezpieczony tutaj taką cienką warstwą materiału. Nie polecam tego buta dla wszystkich, którzy pracują gdzieś na kolanach, którzy pracują w ciężkich warunkach. To jest raczej but do lekkich prac, ale przyznacie, że wygląda całkiem fajnie i solidnie. Pierwsze, na co zwróciłem uwagę, jak wziąłem tego buta do ręki, to jest genialne wykonanie. Nie ma żadnego wystającego kleju, gdzieś jakiegoś nalania krzywego. Naprawdę kontrola jakości wykonała tu świetną robotę. But lekki, miękki i elastyczny, wyposażony w zapięcie BOA. Jeżeli ten but już Wam się podoba i chcielibyście spróbować marki Mascot, tutaj pod tym linkiem możecie się przenieść od razu do sklepu baltic B H P kropka p l i tam wrzucić je do koszyka i za dwadzieścia cztery godziny cieszyć się nowymi butami. Pod tym linkiem możecie wrzucić do koszyka właśnie te buty. Z mojej strony to już tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.